Prawda jest taka, że dopóki nie odpuścisz, dopóki nie wybaczysz sobie, nie wybaczysz sytuacji, dopóki nie uświadomisz sobie, że sytuacja jest zakończona, nie ruszysz naprzód. Steve Maraboli. Rzecz jest w tym, że trzymamy kotwicę. Rzeczy, wspomnienia, zdjęcia i tym podobne, przypominające nam o czymś. Często to coś jest nieprzyjemne. Często bolesne. A jednak trzymamy to wspomnienie. Biczujemy się nim. To jeśli chodzi o coś, co zrobiliśmy, zawiniliśmy w jakiś sposób. Nawet jeśli dotyczy to tylko krzywdy domniemanej, takiej, którą wydaje się nam, że komuś wyrządziliśmy. I zadręczamy się, że ktoś czuje się źle przez nas. Jest jeszcze druga, gorsza opcja. Gdy mamy poczucie krzywdy doznanej. I wspominamy, jak ten czy ów zachował się w tej czy innej sytuacji. Rozpamiętujemy tę sytuację, zastanawiamy się, czy można było inaczej, co by było gdyby. I czujemy się źle przez kogoś, coś w naszej przeszłości. Tak miałem. Trzymałem się kurczowo krzywd wyrządzonych i otrzymanych. Dusiłem je w sobie. Miażdżyły moje poczucie własnej wartości. Udało mi się odpuścić. Wybaczyłem im. Wybaczyłem sobie. Tylko tyle i aż tyle. A demony i tak czekają.